Patrząc na wyniki właśnie badań, widać, że na przykład prosty test obciążenia glukozą i to, jak zachowa się twoja glukoza podczas tego testu i insulina, będzie mówić więcej o twoim ryzyku występowania miażdżycy i chorób układu sercowo-naczyniowego niż właśnie ta glukoza na czczo. Im gorszy ten wynik w tym teście, tym wychodzi na to, że jest większe zgrubienie tego całego kompleksu błony wewnętrznej i środkowej, na przykład tętnicy szyjnej, co jest traktowane jako jeden z, ta-, z takich wstępnych markerów tego, że zas-, za-, zachodzą mm, różnego rodzaju procesy miażdżycowe. Tak, bo zwyczajnie ten kompleks tej błony wewnętrznej i środkowej jest elastyczny. On ma zachowywać się elastycznie. Jeśli jest elastyczny, to znaczy, że jest też zwiększona produkcja, czy optymalna produkcja tlenku azotu, twoje ciśnienie jest niskie. W momencie, w którym te tętnice zaczynają sztywnieć, to zaczyna rosnąć ciśnienie. I to jest jeden z wielu powodów, dla których u osób starszych jest zwiększone ciśnienie, że to jest po prostu kompensacja tego, że te, ta błona wewnętrzna i środkowa, te ściany tętnic są na tyle grube, że one już nie produkują wystarczającej ilości tlenku azotu, nie ma wystarczającej wazodylatacji, musi wzrosnąć ciśnienie, żeby kompensować ten patologiczny mechanizm sztywnienia. Warto jeszcze dodać, że nie istnieją obecnie żadne modele zwierzęce, które są w stanie właśnie oddać te poposiłkowe stany zapalne, tak jak pokazują to badania w ludziach. Pomijając to oczywiście, że zawsze te modele ludzkie są preferowane, no bo pokazują po prostu, jak my reagujemy na różnego rodzaju zmiany, różnego rodzaju czynniki. Natomiast oczywiście modele zwierzęce mają jak najbardziej swoją wartość. Natomiast tutaj nie ma obecnie żadnego modelu zwierzęcego, który byłby w stanie pokazać, jak te poposiłkowe stany zapalne, skoki glukozy czy lipidów bezpośrednio będą oddziaływać na powstawanie miażdżycy.